Dzień dobry, tu Sebastian Górski, komputerswiat.pl. Przed Wami skrót testu Sony Xperia L, smartfonu podobnego do budżetowej Xperii J. L-ka jednak jest oczko wyżej pod względem specyfikacji technicznej. Przy tym pozostaje dość przystępna cenowo. Bez abonamentu kosztuje około 1000 zł. Pierwsze wrażenie jest dosyć pozytywne. Telefon z lekko łukowatą obudową z tyłu pewnie trzyma się dłoni. Spory ekran o przekątnej 4,3 cala ma zupełnie przyzwoite kąty widzenia, a kontrast nawet lepszy niż w droższych Xperiach. Powłoka pokrywająca ekran niestety nie lubi słońca, przez co w pogodny dzień możemy mieć nieco problemów z używaniem smartfonu na zewnątrz. Xperia J reklamowana jest jako urządzenie dla miłośników fotografii, stąd dedykowany przycisk spustu migawki na obudowie. Główny aparat o rozdzielczości 8 megapikseli rzeczywiście robi dobre zdjęcia, do tego ma funkcję HDR, autofokus oraz diodę doświetlającą. Z filmowaniem jest już raczej przeciętnie. Sercem Xperia L jest dwurdzeniowy Krait o częstotliwości 1 GHz, korzystający z układu graficznego Adreno 305 i 1 GB pamięci RAM. Całe szczęście, że producent zadbał o rozszerzenie dostępnego miejsca na dane, bo z 8 GB, jaki ma telefon, dla użytkownika zostaje raptem połowa. Jak z wydajnością? Okazuje się, że tanio nie oznacza wolno. W benchmarkach Xperia L wyciska podobne wyniki do pierwszego Galaxy Note'a. Bez problemu uciągnie nowoczesne gry w stylu Real Racing 3 czy filmy w jakości Full HD. Pozostaje pytanie, jak to wszystko znosi bateria? Jeśli będziecie z niego intensywnie korzystać, nie obejdzie się bez codziennego ładowania, ale są dobre wieści. Xperia L ma specjalną funkcję o nazwie Stamina, która po wyłączeniu ekranu automatycznie dezaktywuje komórkową transmisję danych. W efekcie potrafi znacznie wydłużyć czas pracy. Po więcej informacji zapraszamy do pełnej wersji testu. Odnośnik znajdziecie w opisie pod filmem. To tyle z mojej strony. Do zobaczenia.